Sponsorem programu jest Prawo i Transport, reprezentujące przewoźników przy kontrolach firm.
Sponsorem programu jest właściciel lokalu UFO w Opolu. Na program zaprasza Motowizja, patron medialny zlotu Master Truck, Opole 19-21 lipca. Oglądacie nas ponownie, bo w naszych programach dowiadujecie się, co robią kierowcy zawodowi w pracy i po pracy, ale nigdy zamiast pracy. W dzisiejszym odcinku wystąpi bratnia szoferska dusza, która poza fajerą ma jeszcze jedną pasję. Będą też dwa bandy, Colorado i Alabama, inspirowane klimatami country. Członkowie zespołów twierdzą, że bardzo dobrze czują się też w pokrewnych gatunkach. Pamiętajcie jednak, że muza to u nas tylko oprawa, a każdorazowo gwoździem programu są kierowcy oraz ich pojazdy. Dzisiaj zobaczymy pomoc drogową wspieraną magią tytanów oraz European Truck Festival w miejscowości Brescia. Na początek swojskie klimaty.
Oh, Carmelita, why you been gone so long? I've been sitting here staring at the window, hanging on the telephone. I've been searching my mind, trying hard to find something that I did wrong. Oh, Carmelita, why you been gone so long? I call your mama and your sister. I even called your daddy too. He said, listen here, mister, hey, this one's up to you. He said, you know I love my baby, but she's hard-headed like a mole. I've already fought that battle. Now your head's just begun. Oh, Carmelita, why you been gone so long? I've been sitting here staring at the window, hugging on the telephone. I've been searching my mind, trying hard to find something that I did wrong. Oh, Carmelita, why you been gone so long? You know you really got me sugar. Yeah, you really got me down to size, but I'm never gonna give up till I look you in the eyes and I hear your explanation and you seal it with a kiss. It's gonna take a ton of your loving to get me over this. Oh, Carmelita, why you been gone so long? I've been sitting here staring at the window, hugging on the telephone. I've been searching my mind, trying hard to find something that I did wrong. Oh, Carmelita, why you been gone so long? Oh, Carmelita, why you been gone so long?
Takie kawałki wprowadzają w błogi nastrój. Jednak za fajerą nie odpływajcie za daleko, bo do akcji będzie musiał wkroczyć Łukasz ze swoim Iveco. Posłuchajcie, jakie miał przygody w swojej pracy. W firmie Tytan auta zdobią zgodnie z nazwą. Był więc Mercedes Gniew Tytanów i MAN Starcie Tytanów. A tuningiem szefostwo zainspirował kierowca Łukasz Strużycki. Teraz przyszedł czas na Iveco, łączące oba filmowe motywy, a przy tym dowcipnie nazwane.
Wołam na niego Iwan, Iveco Iwan, Iwan pojedzie i dokładnie i tak to się dzieje. Bo auto było nowe i nowe było zawiezione do malowania, więc nie mieliśmy go przez pierwsze 3 miesiące, kiedy było zabudowywana, była wykonywana zabudowa, a potem kolejne 3 miesiące, kiedy auto stało na lakierowaniu. Wstępnie ustaliliśmy miesiąc czasu, że w ciągu miesiąca uda się pomalować. Do tego auto trzeba było wywieźć na drugi koniec Polski, na Pomorze, bo tam właśnie znajduje się KK Garage. I po miesiącu czasu okazało się, że jest to bardzo krótko i zabrakło im czasu i skończyło się w końcu na 3 miesiącach. Motyw na samochodzie jest to połączenie starcia tytanów z gniewem tytanów, więc mamy obrazy z dwóch filmów połączone na jednym samochodzie. Jest samochód pomalowany lakierem, jest to perła w całości, każdy kolor, który widać, jest perłowy. Oświetlenie i tapicerka była robiona u nas na firmie. Przeze mnie, z wsparciem kolegów, którzy mi pomagali. Przez pół roku auto już nie jeździło, a żeby włączyć już do działania, więc w dzień jeździło, a po nocy robiliśmy tapicerkę wnętrza. I tak średnio 8-9 godzin od godziny 20, 21 do rana i tak przez 2 dni, w ciągu 2 dni zrobiliśmy całą tapicerkę. Jest to pasja, żeby poświęcać swój wolny czas, albo po godzinach pracy przyjść do firmy, rozebrać auto, pomalować, porobić coś, czy założyć na nim to oświetlenie. Jest to troszeczkę czasu, no jest to też właśnie, no trzeba się temu poświęcić, bo bez poświęcenia niczego się nie osiągnie, bo samymi chęciami się niczego nie zrobi. Trzeba mieć chęci i przyjść, zrobić to i działać. Żeby zadbać o auto, jest masę roboty i też pilnowania się na każdym kroku. To nie jest tak, że jak wszyscy wjeżdżają autem, bo to jest auto robocze. Jadę w krzaki, porysuję się, trudno, nie? Bo to jest auto do roboty. Nie, to jest tak, że ja zanim wjadę w krzaki, to pójdę, poprzycinam gałęzie, mówię, 3 razy popatrzę, czy wjadę. Mówię, tak samo też, żeby się gdzieś nigdzie nie przerysować, że jak ktoś mówi, że tu jest super wjazd, ja mówię, panie, ja tu nie wjadę, jest za ciasno. Mówię, a jak będę wyjeżdżał, to auto może wydaje się małe, ale ma rozstaw prawie 5 metrów, jeżeli chodzi o osie i ono nie jest zbyt zwrotne, no jest też długie, bo jest nawet dłuższe od naszego Atego, chociaż kabiną jest mniejsze, ale jeżeli chodzi o długość całego pojazdu, jest dłuższe od Mercedesa Atego. I trzeba naprawdę zwracać uwagę, żeby się nigdzie nie zarysować, bo jakby się zarysowało takie auto, to po prostu serce krwawi, to cała praca, która była włożona po prostu w to, przepada, albo i to i psuje ten efekt. Dlatego uważa się, chodzi się za każdym krokiem, bo to też śmiesznie wygląda, że jak gdzieś przyjadę, coś mi ktoś ładuje, albo coś próbuje zrobić, zdjąć, ja mówię, proszę poczekać sobie, zrobię to sam, żeby tu się nic z tym nie stało. Bo potem wytłumaczyć takiemu zwykłemu człowiekowi, że na to trzeba było poświęcić 3-4 miesiące pracy, do tego ileś tam godzin po godzinach posiedzieć, to on tego nie rozumie, bo on tego nigdy nie robił, więc nie wie, jaki to jest ogrom pracy i jaką można krzywdę zrobić temu samochodowi i kierowcy, który o taki samochód dba. To auto jest rozpoznawalne i to cieszy, że potem przyjadę, mówię, a widziałem cię na drodze, albo ktoś na Facebooku napisze, mijaliśmy się tam i tam. Jak jest to ciemno, to widzą światło, mówią, o, przyjechało oświetlone, ale dopiero jak wyjedziemy gdzieś Na drogę, bo rozładowujemy samochód i wtedy wychodzą z auta, jest coś oświetlone, patrzą, o, jest pomalowane, to jest w nocy. I zaczynają robić zdjęcia. W dzień to od razu widzą, że jest pomalowane i mówią, o, taki ładny samochód po mnie przyjechał. Ach, muszę się pochwalić znajomym. Już wtedy nie ma tego, że pochwalę się tym, że rozrząd mi szczelił, czy nie wiem, czy urwałem wahacz, tylko o, jaką super lawetą jechałem. Robią sobie zdjęcia, wysyłają, mówi, albo dzwoni do żony, żono, zobacz, jakim samochodem dzisiaj jechałem. Przyjechałem się lawetą, ale nie taką zwyczajną, tylko taką właśnie i wysyła zdjęcia. Więc no jest fajne, pozytywne też właśnie, pozytywnie odbierane przez takich właśnie ludzi, którzy mają problem na drodze i zamiast się przejmować tym, przez chwileczkę mają taką małą odskocznię, mogą podyskutować właśnie, jak to jest zrobione, gdzie, czy to jest naklejka. Ja mówię, nie, naklejka w każdym bądź razie nie, nie, jest to pomalowane. Jakbym jechał zwykłą żółtą pomocą, gdy byłby napis pomoc drogowa, to by była jedna z tysięcy, setek tysięcy, które jeżdżą po drogach i tego by nikt nie zauważył. W naszej robocie nie jest do śmiechu. Pracujemy w zmiennych warunkach pogodowych na drodze. Strasznych rzeczy jest pełno, ale człowiek się w tej pracy trzeba się do tego przyzwyczaić, bo obsługujemy też wypadki i wypadki śmiertelne dla policji, dlatego ze śmiercią mamy do czynienia co chwilę, więc też zbierając auta na drodze, stojąc przy drodze, to jest też taka adrenalina, dreszczyk, bo przejeżdżające ciężarówki z prędkością 90 czy 80 na autostradzie, mijające nas o parę centymetrów, no to już jest ten dreszczyk grozy i to jest to straszne w tej pracy. Śmieszne, no są czasami śmieszne sytuacje, ale to zazwyczaj klienci, trafi się jakiś właśnie taki ciekawy jakiś przypadek, śmieszny klient opowiedzieć jakąś śmieszną historię, albo jak mu się przytrafiło, że wylądował w danym miejscu. No mieliśmy też klienta, który rozbił sobie cały samochód, to powiedzmy śmieszna sytuacja, przynajmniej jak dla mnie. Bał się pająków. Jadąc na łuku drogi, zobaczył, jak taki mini, mini pajączek spuszcza mu się z lusterka. I w pewnym momencie chciał go strącić, ale nie trafił w niego, tylko spadł mu na ziemię. A tak się go przestraszył, że chciał go zabić, więc schylił się i rozpłaszczył go ręką, ale w tym momencie zjechał z drogi i uderzył w drzewo. Skasował cały samochód tylko dlatego, żeby zabić tego małego pajączka. Zawsze trzeba im powiedzieć, że auto to auto, jeżeli oni są cali, to się nie mają czym przejmować. Wszystko idzie zrobić.
Już wiecie, że na takich jak on możecie zawsze liczyć. A teraz nadeszła ta nieunikniona chwila, kiedy to musimy się rozstać. Jednak już za momencik wracamy z pozytywnym muzycznym przekazem i sprawdzamy, jak Włosi bawią się na trackerskiej imprezie.
Sponsorem programu jest Prawo i Transport, reprezentujące przewoźników przy kontrolach firm.
Sponsorem programu jest właściciel lokalu UFO w Opolu. Na program zaprasza Motowizja, patron medialny zlotu Master Truck, Opole 19-21 lipca. Jesteśmy ponownie. Zgodnie z zapowiedzią dopuszczamy do głosu szofera z wokalnym zacięciem, a zaraz potem lecimy do Bresci, bo tam fani tuningu znaleźli swoją przystań.
Halo, halo, cześć, DJ Jadzia z tej strony, Dziad Trans. Morda, będę cię w twoich okolicach. No dobra, powiedz, ile mam wziąć? Weź ze 4 banieczki po 25 litrów i będzie dobrze! Oszczędności sporo mam, za pół ceny sprzedam wam. Dziad mi nie chciał grosza dać, pies go trącał, suka blać. Oszczędności sporo mam, za pół ceny sprzedam wam. Dziad mi nie chciał grosza dać, pies go trącał, suka blać! Oszczędności, ności. Dziś na stacji koniem byłem, dwa kociołki napełniłem. Wąż pod wyrem, bańka lata, stówkę spuszczę, nie ma bata. Do ziomeczków więc dzwonimy, zaraz robkę upłynnimy. Jedzie młody, muza gra, dzisiaj królem jestem ja. Oszczędności sporo mam, za pół ceny sprzedam wam. Dziad mi nie chciał grosza dać, pies go trącał, suka blać. Oszczędności sporo mam, za pół ceny sprzedam wam. Dziad mi nie chciał grosza dać, pies go trącał, suka blać. Oszczędności sporo mam, za pół ceny sprzedam wam. Dziad mi nie chciał grosza dać, pies go trącał, suka blać. Oszczędności sporo mam, za pół ceny sprzedam wam. Dziad mi nie chciał grosza dać, pies go trącał, suka blać. Przyszły do nas takie czasy, że szef dziadem jest bez kasy. Same plecy firmy mają i przelewów nie puszczają. Wasza śpiewka znana nam, chciała robić się nie dam. Wąż do kotła mocny wdech, moje szczęście na twój pech. Oszczędności sporo mam, za pół ceny sprzedam wam. Dziad mi nie chciał grosza dać, pies go trącał, suka blać. Oszczędności sporo mam, za pół ceny sprzedam wam. Dziad mi nie chciał grosza dać, pies go trącał, suka blać. Oszczędności sporo mam, za pół ceny sprzedam wam. Dziad mi nie chciał grosza dać, pies go trącał, suka blać. Oszczędności sporo mam, za pół ceny sprzedam wam. Dziad mi nie chciał grosza dać, pies go trącał, suka blać. Oszczędności sporo mam, za pół ceny sprzedam wam. Dziad mi nie chciał grosza dać, pies go trącał, suka blać. Oszczędności sporo mam, za pół ceny sprzedam wam. Dziad mi nie chciał grosza dać, pies go trącał, suka blać. Oszczędności sporo mam, za pół ceny sprzedam wam. Dziad mi nie chciał grosza dać, pies go trącał, suka blać. Oszczędności sporo mam, za pół ceny sprzedam wam. Dziad mi nie chciał grosza dać, pies go trącał, suka blać.
Takie teksty pobudzają wyobraźnię. My jednak preferujemy pogodne rytmy, a przy nich właśnie bawili się włoscy truckerzy w Bresci. Zaraz tam dotrzemy. Teraz może trochę o tym, co w następnym odcinku. Oczywiście muza w naszych klimatach, zlot tuningowanych ciężarówek u naszych południowych sąsiadów i ciekawy tuning inspirowany Gwiezdnymi Wojnami. A teraz ciepłe włoskie klimaty. Zaglądamy na festiwal trucków.
European Truck Festival na stałe jest związany z miejscowością Brescia. Miasto położone jest w północnych Włoszech, a dokładnie u podnóża Alp Lombardzkich. Dobrą komunikację zapewnia bliskość autostrady A4 relacji Turyn-Triest. Dojazd do miejsca zbiórki miłośników tuningu jest bardzo prosty, bo truck stop, o który nam chodzi, zlokalizowany jest tuż przy zjeździe z autostrady. Ciekawostką może być fakt, że właśnie w Bresci zorganizowano pierwsze w historii wyścigi samochodowe o Grand Prix Włoch. Zainteresowanie imprezą przerosło organizatorów i następne edycje odbywały się już na torze w miejscowości Monza. Wracając do tunerskich klimatów, trzeba przyznać, że Włosi wybrali doskonałe miejsce. Parking, na którym odbywa się European Truck Festival, jest ogrodzony, ma ochronę, prysznice, toalety, czyli wszystko, czego truckerowi potrzeba, kiedy wypadnie pauza. Znają ten punkt więc wszyscy miejscowi i pół Europy. A taka impreza jeszcze przysparza popularności. My zloty w Bresci odwiedzamy już od kilku lat. W naszych wspomnieniach zachował się ten z 2013 roku, kiedy to fani tuningu spotkali się na pobliskim torze wyścigowym Franciacorta. Ciekawe dla nas było to, że większość aut, które przybyły na zlot, tuningowane były trochę inaczej jak te przyjeżdżające na nasz opolski Master Truck. Bardzo syntetycznie określił to zagadnięty przez nas jeden z miłośników tuningu. Mały zlot, ale ładne auta. Jest tu około 50 samochodów, głównie z Włoch, ale widać, że całkiem inny styl niż w Niemczech czy w Polsce. Jest bardzo dużo chromowanych dodatków, świateł, zupełnie inny trend. Przechadzając się po zlotowych alejkach, praktycznie nie spotkaliśmy typowych kangurów. Jednak od chromowanych rur Włosi wcale nie stronią. Są one w charakterystyczny sposób poprowadzone po obrysie elementów samochodu. Wzdłuż dolnej krawędzi obrysu auta, u dołu drzwi oraz na wykończeniach tylnych zderzaków. Bardzo popularne są też belki górne z bogato zdobionymi reflektorami. Na wszystkich zlotach pokaz możliwości wydechów to standard. Na tym zlocie niektórzy generowali takie ilości dymu, że z pewnością ekolodzy zielenieli ze złości. Tak było do zmierzchu, kiedy to miliony diod ukrytych w orurowaniu zabłysło ferią barw.
Zresztą to oświetlenie jest dosłownie wszędzie. Na zewnątrz, wewnątrz, pod spodem, a nawet pod maską. Prawdziwą atrakcją zlotu był nocny korowód utworzony przez ciężarówki, które ruszyły na tor, aby publiczności zaprezentować się w ruchu. Każdy ze zlotów jest wyjątkowy, jednak są takie, które zapadają w pamięć szczególnie. Kolejnym, który nam się utrwalił, był ten z 2014 roku. Jechaliśmy wtedy z Polski małym konwojem tworzonym przez DAF-a z motywami egipskimi ze Skarżyska Kamiennej. DAF-a 105XF z Katowic i trzeciego DAF-a, znaną Afrykę targającą na swoim grzbiecie leciwego Starka. Prawdziwą jednak maskotką w tym towarzystwie był czarno-złoty przybyły z Gniezna Kenworth. Nasz konwój poruszał się zgodnie z przepisami, dlatego nieodłączną częścią podróży były pauzy. Jedną z nich zaliczyliśmy na czesko-austriackiej granicy w barze Road B7. Po orzeźwiającej kawce dalej ruszyliśmy przez Wiedeń w kierunku Alp. Kolejna pauza trafiła się przy autostradzie, a jeszcze jedna, nieprzewidziana, w serwisie opon. Później, można powiedzieć, było już z górki. Zapadającemu zmrokowi towarzyszyły malownicze górskie widoki, razem z którymi dotarliśmy na kolejny parking, gdzie nasza ekipa wywołała niezłe zamieszanie. Błyskały flesze aparatów i słychać było słowa uznania. Kiedy już znaleźliśmy się na terenie Autoparco Brescia East, natychmiast ruszyliśmy na myjnię. Po takiej podróży prysznic należał się wszystkim. A że jak już wspomnieliśmy, Truckstop ma dosłownie wszystko, czego mogą potrzebować kierowcy i podróżni, dlatego nie było problemu z przygotowaniami do zaprezentowania atutów naszych piękności. Z pewnością największą atrakcją tego miejsca dla wszystkich truckerów jest owiany legendą sklep z akcesoriami do ciężarówek. Nie szczędząc w nim grosza, całkiem łatwo można zrobić niezwykle oryginalny tuning. Chłopaki z naszej ekipy podzielili się z nami swoimi przemyśleniami.
Na pewno włoskie zloty różnią się od polskich. Włoski tuning jest całkiem inny, specyficzny.
Dużo chromu na samochodach, ciekawe skóry w autach, audio. Fajne, fajne samochody, naprawdę ładne samochody. Wysoki poziom aut. Tylko zupełnie inny tuning niż u nas gdzieś tam w kraju, czy tam Skandynawia, Holandia, zupełnie inne tematy tutaj.
Te opinie potwierdzają nasze obserwacje z tegorocznego zlotu w Bresci. Było naukowo i nieco rockowo. Przynajmniej w tych artystycznych wizjach, bo transowa muzyka lecąca z głośników nie do końca tutaj przystawała. Nasz pojazd, pomimo tego, że nie jest ciężarówką, też wzbudzał zainteresowanie zwiedzających. No coś w tym jest, że włoskie zloty są bardziej techniczne. Jesteśmy na nich już któryś raz z rzędu i zawsze dostrzegamy, że w tuningu tamtych aut dominuje chrom, orurowania i niezliczone wprost ilości obrysówek i reflektorów roboczych. Wśród rzędów rozstawionych na parkingowym placu aut mało było malarskich treści, które tak zachwycają odwiedzających opolskiego Master Trucka. Dlatego łatwo pomiędzy ciężarówkami odszukiwaliśmy kolejne perełki. Od tego zlotu wiemy też, że nasza firmowa wilczyca ma w sobie artystyczny pazur.
Doprowadziła nas do malowideł, które upamiętniają jej przodków, rodowitych mieszkańców Ameryki. Dumnie pozowała do zdjęć na tle szczerzącego kły wilczego pyska. Trochę byliśmy zawiedzeni pogodą, jaka panowała podczas zlotu, bo hostessy, które zwykle kręcą się pomiędzy pojazdami w skąpych strojach plażowych, tym razem zakrywały swoje wdzięki od stóp do głów. Mimo to humory i tak dopisywały, a ilość spożytych napojów dopingujących powodowała, że zabawa trwała nieprzerwanie przez wiele godzin. Były też liczne atrakcje, jak choćby pokaz driftu, czy możliwość ujarzmienia mechanicznego byka, który jak wiadomo jest nie do pokonania. Podobnie zresztą jak prawdziwi truckerzy. Z żalem opuszczaliśmy rozbawiony zlot, ale cóż zrobić, przed nami setki kilometrów. Jeszcze tylko ostatni rzut oka na piękne przedgórze Alp i jazda w trasę. Oczywiście w poszukiwaniu równie ciekawych miejsc jak to w Bresci, przy włoskiej autostradzie A4.
Gorący włoski klimat rozpala też fantazję tunerów. Podobnie działa zlot Master Truck, który w tym roku zaprasza 19, 20 i 21 lipca na lotnisko w polskiej Nowej Wsi pod Opolem. Już dziś obiecujemy, że będzie wyjątkowy. A na zakończenie tego odcinka kilka rytmów dobrej muzyki, przy której wszystko idzie sprawniej.
Znalazłem nową pracę i ze szczęścia w górę skaczę. Szefową w średnim wieku mam. Od rana do wieczora jadę do niej, gdy mnie tylko woła. Chwalę sobie kierowcy stan. Raz byłem zaproszony, niby dobry jej znajomy, na party do przyjaciół z dawnych dni. Zadała mi pytanie, czy coś złego między nami stanie, gdy zatańczysz ze mną kilka chwil. Myślę, że stanie coś między nami. Odczuje pani zaraz to w mig. Nie są to klucze ani też paraliż. Tak bywa też, gdy pani mi się śni. Nie mam oświadczeń z kobietami, dlatego jest mi trochę wstyd. To, o czym mówię, jest jak dynamit. Wybucha, gdy pociera się nim.
Niedługo zaraz potem wyjechałem w długą drogę. Telefon nagle wzywa mnie. Z przestrogą i radami dzwoni do mnie moja pani. Nalega, nigdzie nie zatrzymuj się! Wzdłuż drogi, kochanie, stoją często młode panie. Sprzedają to, co w domu darmo jest. Pamiętaj, nie strać głowy, masz ładunek wybuchowy, którym ona pragnie zająć się. No na pewno. Myślę, że stanie coś między nami. Odczuje pani zaraz to w mig. Nie są to klucze ani też paraliż, o matko. Tak bywa też, gdy pani mi się śni. Nie mam doświadczeń z kobietami, dlatego jest mi trochę wstyd. To, o czym mówię, jest jak dynamit. Wybucha, gdy pociera się nim, na pewno. Jak wrócę, to stanie coś między nami. Odczuje pani zaraz to w mig. Nie są to klucze ani też paraliż. Tak bywa też, gdy pani mi się śni. Nie mam doświadczeń z kobietami, dlatego jest mi trochę wstyd. To, o czym mówię, jest jak dynamit. Wybucha, gdy pociera się nim, no na pewno.
Na program zaprosiła Motowizję, patron medialny zlotu Master Truck Opole 19-21 lipca. Sponsorem programu był właściciel lokalu UFO w Opolu.
Sponsorem programu było Prawo i Transport, reprezentujące przewoźników przy kontrolach firm.